Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj drugi materiał z cyklu Labirynt Myśli, czyli serii na kanale, w której będę omawiał różne tajemnicze zjawiska, hipotezy naukowe, przepowiednie i tematy nawiązujące do teorii konspiracyjnych. W dzisiejszym filmie omówię dla Was najważniejsze przepowiednie Teresy Neumann, niemieckiej stygmatyczki, która wygłosiła w swoim życiu wiele przepowiedni. Niektóre z nich już się sprawdziły, a inne zdaje się, że wprost nawiązują do naszych czasów. Teresa Neumann, mimo tego, że była Niemką, nie przepowiadała zbyt optymistycznej przyszłości swojemu narodowi. Zaskoczeniem może być dla Was to, że bardzo korzystnie wypowiadała się w swoich przepowiedniach o Polsce i Polakach. W jej wizjach wiele informacji możemy znaleźć na temat Izraela i kolejnej wielkiej wojny, którą doświadczy ludzkość. Co ciekawe, Polska ma wyjść z niej ogromną ręką. W jednej z przepowiedni mówi, że w języku polskim będą głoszone najmądrzejsze prawa i najsprawiedliwsze ustawy, zaś Warszawa stanie się stolicą Stanów Zjednoczonych Europy. Zapraszam Was na moim zdaniem bardzo ciekawy materiał, który mam nadzieję, że wynagrodzicie łapką w górę i udostępnieniem materiału, co bardzo dobrze wpływa na zasięg filmu. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu fronda kropka p l pod tytułem Teresa Neumann. Proroctwa dla Polski. Autor artykułu nie podpisał się. Oraz artykuł na portalu interia kropka p l pod tytułem Niemiecka mistyczka w swoich wizjach widziała losy Polski. Co konkretnie? Autor artykułu również się nie podpisał. Omawianie przepowiedni Teresy Neumann najlepiej zacząć od życiorysu samej stygmatyczki. Urodziła się ona w Wielki Piątek ósmego kwietnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku w małej wiosce w Bawarii. Urodziła się w rodzinie krawca i była najstarszym z jedenastu dzieci. Ojciec Naber, pastor parafii świętego Laurentego, zauważył głębokie zaangażowanie Teresy w religię już we wczesnym dzieciństwie. Jak podaje portal interia kropka p l. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku Teresa Neumann doznała ciężkich poparzeń podczas ratowania zwierząt z płonącej stajni. W wyniku obrażeń straciła wzrok, a jej ciało obezwładnił paraliż. Przez kilka lat młoda Teresa była zdana na pomoc innych. Jej życie odmieniło się w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku, podczas beatyfikacji świętej Teresy. Wówczas znów zaczęła widzieć. Rok później podczas jej kanonizacji odzyskała pełną sprawność. Na tym jednak nie koniec, bo w kolejnych latach Teresa Neumann nadal doświadczała trudnych do wyjaśnienia zjawisk. Poprzez modlitwę z bliskimi w pobliskim kościele miała zostać uzdrowiona z zapalenia wyrostka robaczkowego. Lekarze mimo wcześniejszej diagnozy stwierdzili, że w jej organizmie nie ma śladu choroby.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku na rękach, nogach, głowie i boku ciała pojawiły się stygmaty. Miały krwawić co tydzień, w każdą noc z czwartku na piątek. W tym czasie miała tracić nawet dziesięć kilogramów oraz miała widzieć mękę Jezusa, przepowiadać przyszłość i mówić w obcych językach. W pozostałych dniach funkcjonowała w normalny sposób. W jej domu pojawiały się setki wiernych, którzy prosili o łaskę uzdrowienia. Według świadków leczyła, przyjmując na siebie ich cierpienie. Poza tym przez trzydzieści pięć lat jedynym pokarmem Teresy Neumann miały być komunikaty przyjmowane podczas Eucharystii. Tu komentarz ode mnie, że raczej mi w to trudno uwierzyć, że kobieta przyjmowała jako pokarm wyłącznie Eucharystię. Wydaje mi się logicznie rzecz biorąc, że jest to mało możliwe. Lecz omawiamy dzisiaj przepowiednie, więc kto wie. Sprawą najciekawszą są wizje stygmatyczki, które wprawiają w prawdziwe osłupienie wielu czytających i komentujących te obrazy. Z pomocą przychodzi portal fronda kropka p l, który dokładnie spisał cytaty z Teresy Neumann. Będę je czytał, a następnie analizował i komentował. Od wielu lat Bóg dawał mi wizję przyszłości i dotąd wszystko się sprawdziło. Milczałam jednak, nic nie mówiąc nikomu poza spowiednikiem, dopóki nie otrzymałam wyraźnego nakazu, aby pisać. Na dwa dni przed piętnastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku ukazał mi się prorok Eliasz wraz ze świętą Teresą od Dzieciątka Jezus i świętym Janem od Krzyża. Święci ci są patronami i opiekunami zakonu karmelitów. Prorok Eliasz dał mi wyraźne polecenie pisania. Tak zaczyna się jedna z wizji Teresy Neumann, którą zaraz przytoczę, jak czytamy na portalu fronda kropka p l. Posłuchaj, Izraelu, to do ciebie mówi Pan. Posłuchajcie ostrzeżenia, bracia moi. Pan bowiem zdjął pieczęć milczenia z warg moich i włożył słowa swoje w usta moje. Pierwsze z tych słów jest do ciebie, Izraelu. Pan dał przez Eliasza polecenie, abym w imieniu jego odezwała się do ciebie. Posłuchaj, Izraelu, nie zatwardzaj serca swego, albowiem mówi tobie Pan. Było milczenie przed tobą na długie lata. O plemię niewdzięczne, które zabijało proroków i ukrzyżowało Syna samego Boga. Skoroście Syna Bożego słuchać nie chcieli, ani apostołów Jego, który miał do was przemówić, abyście nie byli już jako wygnańcy i bezdomni pośród narodów świata. Dano wam wrócić na skrawek tej ziemi, którą krew Zbawiciela uświęciła i powstało państwo Izrael. Wasze stopy, tułacze, dotknęły ziemi świętej, w której jest błogosławieństwo, abyście pojęli łaskę i znaleźli wiarę w miłości, Pamiętali o Piśmie Świętym i o prorokach, a nie zatwardzali serc waszych ku wiecznej zgubie, oddając ziemi stare tajemnice. Tutaj na samym wstępie są słowa skierowane do Izraela i narodu żydowskiego. I ważne jest to, że słowa te zostały wygłoszone w roku, w którym Izrael na nowo powstał jako państwo. Już tutaj widać, że autorka zwraca się do Izraela o plemię niewdzięczne. Mówi to o tym, że przez lata naród Izraela tułał się po całym świecie bez państwa i jednym z tego powodów miało być wyrzeknięcie się Jezusa i ukrzyżowanie Go. Bóg daje łaskę Izraelowi, aby wrócili na ziemię świętą i tylko od nich zależy, czy tę łaskę docenią i wykorzystają. Czy i teraz nie poznajecie jeszcze, jak wierna była mowa proroków i jak spełniły się wszystkie proroctwa Jezusa Chrystusa, którego nie poznaliście i ukrzyżowaliście? Przyjdzie czas, już niedaleki, gdy odda ziemia umarłych swoich i będzie sąd nad wszystkimi plemionami i pokoleniami świata. Wtedy biada bezbożnym, sługom pychy, nienawiści, których serca są zatwardziałe. Biada tym, którzy pokutować nie będą, nie nawrócą się do Pana Zbawiciela swego. Te słowa można zinterpretować jako ostrzeżenie dla Izraela, że jeżeli naród nie nawróci się, to spotka go straszliwa kara za grzechy. Czy w obecnej sytuacji Izrael nie odwraca się od Boga, od słów Pisma Świętego? Tutaj opinię pozostawiam wam, jednak to, co dzieje się w Gazie, jest według mnie zaprzeczeniem dobra. Jak dalej cytujemy za portalem fronda kropka p l. A teraz słowa wtóre, jakie kazał mi rzec Pan do wszystkich ludzi. Idzie godzina wielka, groźna, sądu i kary. Póki macie czas, posłuchajcie i porzućcie grzechy wasze, które na karę zasługują. Biada ziemi, gdy owocu pokuty zabraknie, a usta modlących się zamilkną. Nie otworzą się tym razem opusty niebieskie, jak za dni Noego. Nie popłyną wody, by zalać ziemię skalaną grzechami, ale otworzy się ziemia, zapłonie od wulkanów, które już zgasły, i będzie drżało jej łono, aż walić będą lądy, gdzie szumi zboże i stoją łany. Pioruny będą padały z chmur jak deszcz, aż poruszona zostanie materia nienawiści ludzkiej. Zbliża się nowy potop, nie potop tym razem wody, lecz ognia i błyskawic. Biada wam, synowie, którzy czynicie niepewność. Biada wam, narody, które się zaparły Boga i podeptały krzyż Jego, które wstydzicie się znaku krzyża, znaku odkupienia waszego, a nie wstydzicie się zbrodni i okrucieństwa. Tutaj ewidentnie Teresa Neumann ostrzega ludzkość przed katastrofami naturalnymi, które będą coraz to bardziej narastać. Wybuchy wulkanów, powodzie, trzęsienia ziemi. Czy w ostatnich latach nie mamy ich wyjątkowo dużo? A może nastają właśnie te czasy, czasy ostateczne według wielu proroctw.
Na przykład obecnie omawianych słów Teresy Neumann. Biada przede wszystkim tobie, Germanio. Nie pomyśleliście nigdy na szlaku waszej zbrodni, że nienawiść wasza i pycha mogły stworzyć dla was niezgłębioną czeluść w miejsce waszej zagłady. Czeluść, której głębie wielkość waszej winy wypełnię żarem takich płomieni i taką siłą kaźni, jakiej dla innych nie będzie. Nie pomyśleliście nad tym, jaką grozą mogą na wieki zapłonąć na hańbę waszą i karę słowa waszej pychy. Uznaliście siebie samych za nadludzi, a przez uczynki wasze staliście się gorsi niż wilki i hieny. Gdy nie oszczędziliście ani żywych, ani umarłych i pohańbiliście zwłoki tych, którym wydarliście życie. Przydaliście nowe zbrodnie do starych, a krzyk pomordowanych Żydów przyłączył się do starych, wołaniem krwi ludów zapomnianych. Tutaj Teresa Neumann przewiduje straszliwą katastrofę, która spotka Niemcy. Przywołuje czasy drugiej wojny światowej, kiedy to naród niemiecki był bezwzględny dla innych narodów i że spotka za to ich straszliwa kara. Biada przede wszystkim wam, Prusacy, wodzowie i nieprzyjaciele. Przyszły już dwa uderzenia wichru i upadło cesarstwo rzymskie narodu niemieckiego oraz moc sroga synów północy. A przyjdzie trzecie uderzenie, a wtedy biada i Berlinowi. Los Berlina będzie jak los Niniwy, bo gdy padnie w gruzy, nie odbuduje się już więcej. Wicher pustyni zasypał piaskiem Niniwę, choć była większa niż inne miasta starożytności. Puszcza będzie szumiała nad gruzami Berlina, miasta zbrodni i pychy. Będzie to szczęście dla ciebie, Germanio, jeżeli inny obejmie władzę nad tobą, jeżeli obmyta strumieniem krwi i łzami późnej pokuty, usłuchasz innego głosu, poznawszy w czym była twoja wina i zguba twoja, nie ci bowiem są wybrani, którzy się za takich uznają, inni, którymi gardzicie w pysze, wyprzedzają was w słowie i mocy. Tutaj opisane jest kompletne zniszczenie Berlina i nigdy nie odbudowanie stolicy Niemiec. Jednak Niemcy jako kraj nie zniknie, a przyjdzie swego rodzaju oczyszczenie. Biada i tobie, dumny Albionie, kupczący krwią cudzą, ciąży na tobie krzywda, wybrałaś sobie zamiast Boga mamonę, a wzgardziłeś się prawem moim i stolicą Piotrową. Posłałeś żołnierzy i kupców w dalekie kraje dla mocy swojej i zysku swojego, a o chwałę moją nie dbałeś. Z winy twojej nie zostały chrześcijanami całe plemiona, ani też o duszę synów własnych nie dbałeś. Skrusz się póki czas i nawróć się do mnie, Pana Twego, i uznaj sługę mego nad sobą.
Tutaj jest wizja na temat Brytyjczyków i przywołanie kolonializmu oraz reformacji. Przywołane są okropne rzeczy, które kiedyś robili Brytyjczycy. Słowa te również są w postaci ostrzeżenia. Naród ten ma jeszcze czas na skruchę i poprawę. Jeżeli tego nie będzie, to może liczyć na karę za grzechy. Biada wam wszyscy, czciciele Złotego Cielca, albowiem swoim uczyniliście zysk i okryliście hańbą ziemię, a lud przez krzywdzenie wydaliście na łup kłamstwa i nienawiści, który uwiedliście obietnicami wolności i zemsty. Na was to bankierzy o zamkniętych dłoniach przez chciwość i sercach skamieniałych. Spada ciężar potu i łez wyzyskiwanych i ciężar krwi, którą przelewają niszczący zaś w zaślepieniu. Wizja jednoznacznie mówi o tym, że ludzkość za bardzo poszła w stronę pieniądza i dóbr materialnych. Jesteśmy zaślepieni bogactwem materialnym, a nie widzimy jego w naszych sercach czy duszach. Biada wam, gorszyciele i deprawatorzy dusz. Krótkie są dni panowania waszego. Koniec wasz będzie wśród płomieni razem z bestią, której służycie. Gdy zagrozicie zachodowi, miecz od wschodu na was spadnie. Ludy żółtego Goga i Magoga postawiłem na straży bezpieczeństwa Europy. Ludy żółtego Goga i Magoga na straży bezpieczeństwa Europy? Co to może być? Być może Chiny, które przyjdą na ratunek Europie przeciwko innemu wrogowi. Być może krajom arabskim. A jak wy interpretujecie ten fragment? Proszę o zostawienie opinii w komentarzu. Na Kremlu zabłysną łacińskie krzyże, a na miejscu zburzonej cerkwi Chrystusa Zbawiciela stać będzie Kościół katolicki Zbawiciela. Jak w orną ziemię wpadnie ziarno dobra i odmieni się oblicze narodu, który tyle wycierpiał. Tutaj dość ciekawa wizja. Według niej Rosja nawróci się na katolicyzm. Obecnie wydaje się to niemal nieprawdopodobne. Choć kto wie, co się wydarzy w przyszłości. Błogosławieństwo moje dam Słowianom, a Słowianie, choć wielu z nich dzisiaj błądzi, lepiej je przyjmą i obfitszy przyniosą owoc. Będą prawdziwym ludem moim, ludem słowa przedwiecznego i pojmą naukę moją i staną się posłusznymi. Nie ci bowiem są wybrani, którzy sami się wybierają, lecz ci, którzy na wołanie Boga wstaną. Nie będą daremne łzy pokuty i modlitwy, a wierność wytrwania nie będzie bez błogosławieństwa i nagrody. Zdejmie niewolnica kajdany swoje i stanie się jako królowa. Wstawią się łzy za nią, które matka moja pod krzyżem przelała. A naród, który ją czci, nie będzie między narodami ostatni.
Z tych słów można wywnioskować, że Słowianie staną się owym narodem wybranym. Bóg da wielkie błogosławieństwo Słowianom. Być może katastrofalne rzeczy, które mają się wydarzyć w przyszłości, nie będą dotyczyć Słowian, albo będą dotyczyć w dużo mniejszym stopniu. Ważne są słowa również na temat Matki Boskiej i narodu, który ją czci. Jasne jest to, że chodzi o Polskę i że nie będziemy narodem ostatnim. Świadczy to o tym, że być może Matka Boska zaopiekuje się Polską i nie spotka nas aż taka katastrofa jak inne kraje. Przypomnijmy, że Teresa Neumann była Niemką, a i tak wiele w przepowiedniach mówi o narodzie polskim. Światłych i mądrych Polsce nie odmówię. W języku polskim będą głoszone najmądrzejsze prawa i najsprawiedliwsze ustawy, zaś Warszawa stanie się stolicą Stanów Zjednoczonych Europy. W języku polskim będą pisane najmądrzejsze prawa. Co to może oznaczać? Może to, że właśnie Polska ocaleje z jakiejś ogólnoświatowej katastrofy i dzięki temu to w języku polskim pisane będą prawa, ponieważ odrodzenie wyjdzie z naszego narodu. Jest to bardzo ciekawa i pozytywna dla naszego narodu przepowiednia. Polska, która pierwsza karę poniosła, choć wina jej nie była największa, prędzej niż inni się podniosła. W czym zawiniła, przez to musiała doznać kary, ale już bliski jest koniec jej pokuty. Wytrwa przy kościele swoim i doczeka wyzwolenia. Nieprzyjaciołom swoim krzywdy pamiętać nie będzie. Dobrem za zło zapłaci. Będzie mieć chwałę między narodami i skrzydła szeroko otwarte. Rozszerzy też granice swoje. Weźmie narody wierne Kościołowi w nagrodę wierności swojej. Tu karę dla Polski można upatrywać w przeszłości, czyli utracie niepodległości na sto dwadzieścia trzy lata i drugiej wojnie światowej. Dzięki wierze jako naród przetrwaliśmy i być może w przyszłości będziemy jeszcze większym i mocniejszym państwem niż teraz. Wzejdzie mimo klęski znowu chwała nad Paryż i Tokio. Hiszpania będzie krajem serca mojego. Przez miłość ku niemu się podniesie. Italię chociażby krwią uroczystą spływała, czeka piękne odrodzenie duchowe. Patrzę na łzy wierności i ich pokutę. Raz jeszcze zlituję się nad światem. Topór kary odroczę i serca grzeszne życiem ożywię. Pomimo że takie kraje jak Francja, Włochy czy Hiszpania dosięgnie klęska, to i tak kraje te powstaną dzięki miłosierdziu Boga. Tak można interpretować te słowa Teresy Neumann. Nie zostawię ziemi złym na wydanie. Nie zostawię ziemi złym na władanie, jako sobie umyślili w sercach swoich. Mową piorunów skarcę tych, co nie słuchają mowy miłości, a dla tych, którym było za mało słów ludzkich, zabrzmi głos płomieni. Usłuchajcie więc przestrogi, grzesznicy, póki upominam, a nawróćcie się, póki oczekuję. Idzie bowiem wielki, bliski czas, kiedy ani więcej upominać, ani czekać nie będę. Przepowiednie Teresy Neumann uważam za niezwykle ciekawe.
Można z nich wyciągnąć, że świat czeka wielka katastrofa naturalna, bądź trzecia wojna światowa. Większość krajów spotkają straszliwe wydarzenia, które to na trwale zmienią duchowość narodów. Rosja nawróci się na katolicyzm, a Europa Zachodnia powróci do wiary. Największa tragedia ma spotkać Niemcy, ale i one ocaleją, lecz będą bardzo zniszczone. Na przykład Berlin zostanie zrównany z ziemią. Bardzo pozytywne albo mniej złe rzeczy spotkają Słowian, a przede wszystkim Polaków i Polskę. Z przepowiedni można wysnuć, że dzięki temu, że inne kraje osłabną, a Polski klęska nie dotknie, to nasz kraj wykorzysta szansę i stanie się jednym z najsilniejszych krajów świata. Jest to bardzo optymistyczna wizja, ale czy realna? Ciężko stwierdzić. Na pewno przy obecnej klasie politycznej ciężko oczekiwać, że nasz kraj podejmie lepsze decyzje niż inne kraje. Chyba że katastrofa będzie naturalna i wyjątkowo ominie Polskę, a to będzie stanowić jakiś nowy początek. Jestem ciekawy, co wy uważacie na temat przepowiedni Teresy Neumann. Bardzo proszę o zostawienie opinii w komentarzu. Zachęcam również do subskrypcji kanału i obejrzenia filmu o koncepcjach Stanisława Lema. Film znajdziecie w playliście Labirynt Myśli. Obecny film jest najdłuższym na kanale, dlatego mam nadzieję, że go docenicie i wynagrodzicie go łapką w górę oraz udostępnieniem na Facebooku czy portalu X. Na teraz się żegnam, wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.